Ale mam rybę. Ale jedzie. Nie mogę go zahamować. Ale idzie. Patrzcie, co się dzieje. Ale on jedzie. Ja. No co tu się dzieje? Patrzcie. Ja nie mogę go zatrzymać. Gościu jedzie tak, że to jest... Nie, no co ty, co ty. Jeszcze jedzie. Niech se pojedzie. Nie ma co się spieszyć, niech se jeździ. Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj method feeder oraz bomb feeder. Zaczynamy. Oczywiście na metodę pellet swim, pół na pół z pelletem z skirtingiem i do tego trochę method mixu. A na feeder bomba na początku kukurydza, a później ewentualnie założymy pellet. Lecimy! Witam Was standardowo po raz kolejny. Woda PZW. Jak widzicie, lekka falka od prawej do lewej strony. Ja tu leciutko schowany, więc ta fala mnie za bardzo nie interesuje. Zapowiadali dzisiaj lekkie opady, ale mam nadzieję, że mnie to ominie. 7-8 stopni, 7 rano. Zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie ciekawy dzień. Zaczynamy od metody. Na metodę założymy Haribo, ale założymy pomarańczowy i dzisiaj z metodą zrobimy tak. Ja nie lubię, jak wiecie, czyli nie lubię rzucać blisko. Mam informację od kilku osób, że te karpie są w tym momencie bliżej brzegu, więc no złamię swoją zasadę. Jest to blisko, aż się źle czuję tak rzucając. Ale no zobaczymy. Jest to dla mnie za blisko. Jest to dla mnie niekomfortowo. Nie lubię tak blisko z tego względu, że nawet jak będę miał branie karpia, to przy moich umiejętnościach nie dam rady go wyhamować. <laughs> No ale już trudno, nie narzekaj. Uspokój się. No i druga wędka. To co czekałem na to i mówię, stosujemy już. Ja nie będę czekał. Feeder bombka. Przypon. Na dole zakończony push stopem. Kukurydza jest. Do strzelania proca jest. Zakładamy na początku jedną, serio, jedną kukurydzę. Jedną jedyną. Więcej na razie nie zakładam. Przebijamy. Push stopa. Wyciągamy, proszę. I to co dzisiaj, to możemy wyciągnąć. I to co dzisiaj jest naszą przynętą, czyli jedna kukurydza. I teraz czekaj, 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 żebym wiedział. Strzelał będę też, ale nie będę strzelał często. Będę strzelał kilkanaście ziarenek i sobie tam postawię zestaw.
Dobra. I naprawdę kilka ziarenek. Nie tak jak latem oczywiście, co chwilę. Tylko co jakiś czas. 4-5 ziarenek. Pyk. O właśnie. Pyk. O, co jakiś czas. 4-5 ziarenek. Niedużo. Ta puszka myślę, że na dzisiaj mi starczy. Chociaż może odpalę drugą, ale to jeszcze zobaczę. Zobaczę, co się będzie działo właśnie, bo nic nie wiadomo. Taki dziwny okres. Byłem tu w tym samym miejscu półtorej tygodnia temu. To był chyba środa, wtorek, środa, czwartek, przymrozki, -4. I ja byłem w sobotę i ledwo udało mi się jakieś 4 klapiochy wydubać. No i plus już miałem w sumie branie karpia na klasyka. No a tu słyszałem, że właśnie jak już ta woda się lekko ociepliła, to na tych bliższych partiach to już zaczęli ładne ryby ciągać. Więc zobaczcie, ile to jest, na przykład 2-3 dni różnicy. Ale zobaczcie, jaka różnica w braniach na przykład. Dzisiaj znowu nie ma słońca, a wczoraj już było. Więc teraz też znowu nie wiem, jak to znowu wpłynie na te brania. To jest wszystko tak zależne od takich delikatnych czynników, że to możecie tu nieraz sypać co chcecie i tak nic nie da. A nieraz po prostu przyjedziecie, traficie w ten dzień i ciągacie jak szaleni. No ale tak to jest na rybach. Jeszcze nikt nie rozpracował ich w 100%. Nieraz nawet na zawodach łowią po dwie ryby, a zawody w tym samym miejscu za 2-3 tygodnie i po 3-4 kilo każdy. Więc to mówię, to zależy od dnia, od pory, od ciśnienia, od wszystkiego. Nie macie co się denerwować, że przyjechaliście, ktoś połowił wczoraj, a wy dzisiaj nie. To nie ma nic ze sobą wspólnego. Przyjeżdżajcie, łówcie, cieszcie się, że jesteście nad wodą. O to w tym chodzi. I tak jak mówię, co jakiś czas kilka ziarenek, niedużo. 4, 5, 6. Nie za często. Tak co mówię, co kilka minut strzelę sobie po 3-4 ziarenka i niech sobie to tam leży i czeka na te dobre czasy, na te lepsze czasy, na te dobre branie. Mam nadzieję oczywiście. Zobaczenia. Ale, o, pewnie klapiochowy. Dzień dobry. No tak, witam. Leszczyki. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Nara. Pierwszy klapiok jest z bliskiego dystansu. Ale jak mnie będą męczyć na tą mniejszą kulę, to sobie wezmę większą, założę. Bo jak już klapioki wpłynęły, to na pewno coś wpłynie jeszcze lepszego. Przynajmniej takie mam. Co mam? Takie coś mam.
Chyba jest karp, powiem wam. I to na pomarańczowy. Ale zdążyłem odklipować. Zdążyłem odklipować. Tak, będzie karp. Ładnie jedzie. Ale na pomarańczowy tylko zmieniłem. A zdążyłem odklipować. O, wstanę sobie trochę. Zdążyłem odklipować. Tyle dobrego. Tyle dobrego. No, ładnie jedzie. Ładnie. Ładnie jeździ. Nie będę mu dawał za dużo luzu. O, teraz idzie w drugą stronę. Teraz idzie w drugą stronę. No, pojechał mi tam na zestaw. No, ja sobie go tu pomału ściągnę. Jest płytko. Damy radę. Lekko luzu mu dałem. I spokojnie. Nie, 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 tu nie, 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 nie. Nie w ten zestaw, nie w ten zestaw. No, przyjechałeś już? No dobra. No walczy cwaniak. Walczy, walczy, ale dajmy mu się wyszaleć. Nie jest duży, ale dajmy mu się wyszaleć, niech sobie popierdzi. Niech sobie popierdzi. O, mały. Nie jest taki duży, ale ładny, z tej strony go wezmę. Nie, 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 tam nie, tam nie, tam nie. Nie tu. No, chodź. Już, majster. Jeszcze. Jeszcze delikatnie się wierci. Ale już powinien być do podebrania. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Spróbujemy go już podebrać pomału. Powinien już pójść. No chodź, no chodź, no chodź, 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 chodź. O, ładny. Dobra, pięknie. Pięknie. O, o, duży. O, pięknie. No, będzie dobry. No i co? Bardzo ładny. Myślę, że ile może mieć? No, pokaż się. O, o, spokojnie, spokojnie. Majster. No i statyw mi poleciał. Co tu się dzieje? Ale ładny. O. No taki, nie wiem, z 2-3 kilo. Piękny karpik. O to chodzi. O to chodzi. O to chodzi. Piękny karpik. Nawet go nie ważę, nie mierzę. Od razu go wypuszczamy. Popłyniesz sobie tutaj. O! Tu sobie ładnie popłyniesz, majster. Już? No, żywy. Leć. Trzymaj się, majster. A, piękny.
No to wracam po... Je, piękny karpiu. A, dobry jest. Czyli zakładamy to, na co wziął Haribo. Małe Haribo wziął. Pomarańczowy. W trakcie jak miałem tego kanibala, to w trakcie mówię, a zmienię na Haribo, może akurat coś. No i raptownie po rzucie. Myk, dziękuję. Karp zaczepiony. Dziękuję, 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 nie ma za co. Pięknie. Piękny hol, spokojny. Troszkę pojeździł. Troszkę powalczył. Dziękuję. O to chodziło. I teraz rzucamy z powrotem. Wiadomo, mamy tam trochę namotate, Boże, <laughs> co mamy? Namotane mamy tam, namieszane. Zrobił trochę ognia tam, więc chwilę to się musi wszystko uspokoić i zobaczymy, czy coś jeszcze wejdzie, ale taki mam plan, żeby tam założyć pomarańczową dziesiątkę. Nie wiem, czy nie za grubo, ale coś mi tam świta, żeby założyć właśnie tą pomarańczową dziesiątkę. Wtedy może by jakiś większy podszedł, dostrzelimy kukurydzą. Na bombkę nic. No i co? Mam to, co chciałem, więc już teraz jest pełen luz. Już teraz to, co więcej, to już tylko dodatek. Tu już to, co dodatkowo, to ja już będę jeszcze bardziej zadowolony, choć już jestem mega zadowolony. To, co chciałem, to mam. Pierwszy karp w sezonie. Dziękuję, dobranoc. Można wyłączyć światła. No nie, nie, zostaje, zostaje, spokojnie, spokojnie. Nie, spokojnie, spokojnie. Jeszcze chwila. Jeszcze mam nadzieję na bombkę. Zaraz, tak jak mówiłem, może zmienię na pelet i podstrzelę trochę peletu z kukurydzą. Ale dam jeszcze z pół godzinki, godzinkę na tą kukurydzę, na jedno ziarenko i zobaczymy. A metoda niech sobie tam leży, niech sobie tam pracuje. Kurde, myślałem, że coś mocniejszego dojechało mi do klipa. Kurczę mać, a ja ściągnąłem klipa, chyba karp, ale co to jest? Większy leszcz? No tak klipa ściągnąłem. O, ale łopata. O matko. Kurde, ja klipa ściągnąłem. Będę musiał zrobić, ale łopacisko wywalił. O kurde. No to teraz to przesadził. O matko. Uff. Przesadził. Teraz to przesadził. O, ale to wielkie jest. A już myślałem, że tu bierze. Kurde. Patrzcie, jaka łopata. O, ale przegiął. Ale łopata. O panie. Piękna.
Ale piękna łopata. O, z 45-50 gdzieś będzie miała. No, ładnie. Bawił się, bawił, kurczę, nie mogłem zaciąć. No, lecisz? Pyk. Leszcza to zawsze trzeba, o. Na razie na bombkę nic się, powiem wam, nie dzieje. Ani brania na kukurydzę, więc tak jak sobie wymyśliłem, zmieniam kukurydzę i przypon na przypon z peletem. Zaraz wam wszystko zademonstruję, tylko założę. Pięknie, myk. O, gdzie to jest? O, przyponik z peletem. Pelet taki i tym peletem będę co jakiś czas też postrzeliwał. Plus do tego oczywiście kukurydza, nie? Tam gdzie będę łowił. Ze 2-3 pelety. Albo nawet 4. O, ze 4 pelety, nie za dużo. Szczelimy sobie tam. Pyk. O. I mniej więcej wiem, gdzie bombkę mam załadować. Tam mniej więcej będę co jakiś czas tym peletem podstrzeliwał. O, samemu na rybach nie jestem. Goście. Czołem. Witam was. Na ryby? Ale nie, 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 nie. To one idą do mojego tego. Do mojej kukurydzy. Nie, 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 kaczuszki. Już. Nie, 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 nie. To jest na ryby. To nie do jedzenia. Już. Tam gdzieś sobie idźcie dalej. Zjedzą mi zaraz sprzęt, no. Jeszcze tego brakowało. No nie wierzę. Co tu się dzieje na tych rybach? Co tu za dewastacja? Człowiek se siedzi spokojnie, a tu ci dewastują. No nie wierzę. No patrz, ten magiczny leszcz nam tutaj lekki przestój zrobił. Od tego czasu na... O, a poplątało mi się? Chyba, że mi się poplątało i dlatego. Od tego czasu, kurde, no miałem tylko jedno branie, ale to chyba płotka, bo tak szarpnęło. Dwa razy tak typowo płotkowo. A tak to na spokojnie na razie damy najwyżej dwie dawki. Nie będziemy się już ciaćkać. Wydłużyłem się o pół metra, bo tam jednak zgubiłem odległość wcześniej. Dobra, jako że na bombkę, na pelet nic, na kukurydzę nic, to zmieniam taktykę na to, co mi czasami ratowało tu skórę na bombkę. Zakładam Haribo, ale te duże dziesiątkę. No i zobaczymy, czy coś takiego tutaj, tylko muszę sprawdzić, jak to się jeszcze w wodzie układa, czy nie leci do góry. Dobrze jest, dobra. I to mi czasami na bombkę czasami ratowało tyłek. Nie wiem jak teraz, czy też mi uratuje. No ale warto rzucić już tak na końcową fazę. A jako że dziś pomarańczowy bardzo dobrze działa, to może to będzie strzał w dziesiątkę? Albo po prostu jeszcze nie.
Albo to nie będzie strzał w dziesiątkę, bo jeszcze za szybko na bombkę. Ta ryba jeszcze tak nie reaguje na dźwięk. Ale to zobaczymy zaraz, bo to zrobiłem za dużo peletu. To wiecie, co wymyśliłem? Robię sobie kulę z peletu. Mocno ugniatam. Ładuję. <laughs> I puf, bum. Dziękuję. Ale on jest genialny, co? Strzelę sobie ze trzy takie. No i tak ten pelet mi się nie przyda już. W sensie, no, potrzebuję mniej niż tu jest i to dużo. To tam, gdzie mam bombkę, strzelę sobie takie ugniecione kule. Niech one się tam rozpuszczają. Ale jedzie. Nie mogę go zahamować. Ale idzie. Patrzcie, co się dzieje. Ale idzie. Yeah. Ty, no wyciągnie mi wszystko. Ale wielki musi być. Hu, hu, hu. Ale kabanisko. No tu zaraz będę miał gdzieś klipsa. Ale kaban wziął. Ło, panie, na bombkę. Ale to ja myślałem na początku, że mi kaczka się wkręciła. No nie wierzę. Szedł tak, no nie mogę go zatrzymać. Ale idzie, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie. Ja nie mogę go zatrzymać. Yeah, to będzie rekord. Owija się wokół siebie. Ale jedzie. Nie ma... Ja pierdzielę, boli mi ręka. O kurde, o kurde, o kurde. Ja tu gdzieś klipa mają, że muszę trochę pościągać. Nie chcę za bardzo skręcać, żeby nie nadwyrężyć sprzętu. Ale to będzie... Ja pierdzielę, nie dam rady. Nie dam rady. Ja pierdzielę, gdzie ja mam klipsa? Muszę go ściągnąć. O, jeszcze ma siły, jeszcze ma siły. Musimy go dobrze wymęczyć. Nie mam za dużego podbieraka. Muszę go trochę wymęczyć. O, ale będzie krowa. Ale będzie krowa, coś czuję. Ja cię kręcę. Trochę roboty będzie. Uuu, to nie będzie takie proste. To nie będzie takie proste. Znowu mi w tą wędkę idzie, kurde. Ale on idzie. 5 minut holu. Nawet nie skręcam kołowrotka. Niech się wywalczy. Gdzieś tam się pluskał, ale... No pomału coś idzie. Patrzcie, Haribo dziesiąteczka. Strzelałem z peletów. Tych tu kulek, ale poszedł. Jeszcze nawet nie widziałem go, powiem wam. Tu gdzieś tu jest blisko już. Już jest gdzieś tu blisko.
Już tak jakby się podawał, ale on jeszcze pewnie będzie jeździł, spokojnie. Gdzieś tu jest pod wodą, ale <laughs> nie widzę go jeszcze. Jeszcze ma siły, patrzcie, patrzcie, jedzie, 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 jedzie jeszcze, patrzcie. Nie, no co ty, co ty. Jeszcze jedzie, niech se pojedzie. Nie ma co się spieszyć, niech se jeździ. Ale mam blisko, blisko, patrzcie, znowu jedzie, patrzcie, znowu jedzie. Znowu jedzie, no nie wierzę. Znowu jedzie, znowu jedzie, znowu jedzie, dziękuję. Dziękuję, pojechał znowu. <laughs> Ja se siądę może, no. Nie chcę za mocno podkręcać, bo... O, widzę go. O, jest tam, stoi. Jest, jest, jest. Widać, widziałem karp na pewno, ale gdzieś tu jest blisko, już mnie ręka <laughs> boli. Już mnie ręka boli, ała. Nie daję rady już gościa ciągnąć. Dobra, jest najbliżej jak tylko mógł być. Teraz jest tu blisko. Pokaż się chociaż. Pokaż się. Where are you? No nie mogę go odciągnąć od dna, rozumiecie? O, jest. O, dziękuję. <laughs> Uhu, jedziemy, jedziemy. Dobra, muszę go... <laughs> No patrzcie, znowu jedzie, no nie. Mnie już ręka boli. Dajcie spokój, no. Weź już. Uspokój się. Łach, mnie ręka boli już. Ja już nie mam siły. Ja już nie mam siły. O Jezus Maria. O Jezus, on mi nie wejdzie. On mi nie wejdzie do podbieraka. Nie no, mam duży, dobra, wejdzie. Dobra, jest już chyba gotowy. Czy ja cię tu podbiorę? Nie jest jeszcze gotowy, jeszcze nie jest gotowy, jeszcze jeździ. Ale już jest trochę gotowy. Już jest trochę gotowy, ale... Uff. Nie wiem, jak ja cię podbiorę. Muszę wejść tak do... Co to spadło? Nie, nie da rady. Nie wiem, ja go nie wyciągnę chyba. Ale on idzie, ja pierdzielę. No już jest słabszy, ale jeszcze ma siłę, dziad. Jeszcze ma siłę, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeździ. No tak go jeszcze nie podbiorę, co ty? Nie ma szans, zapomnij. Dziękuję. Dobra, kolejna próba. Chodź, chodź, chodź. Ach, cholera, odpłynął. Teraz, teraz, może teraz. Może teraz, może teraz. Może teraz.
No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest! O Boże! Nie, stój, mam go. Uuu. Uuu. O kur... Pęknie mi podbierak. Nie ma pytań. Patrzcie nawet na moją rękę. Boże jedyny. No nie chcę go podnosić, ale nie będę go podnosił. Ale to ma 50 na 5, chyba na 50. Patrzcie. No myślę, że 10 kilo spokojnie, nie? O, waleczny. Dobra, chodź. Damy mu trochę czasu. O Jezu. 80 cm. Ogień w szopie. 80 cm. Przecież to jest wielkie jak. Tu ma 60. To ma 60. Plus jeszcze się zawija. Niesamowite. Niesamowite. 15 minut. O, jakie to jest wielkie. Myślę, że ponad 10 spokojnie. 10-12 kilo. No i żebym wody nie dostał, bo za daleko nie mogę wejść. Damy mu trochę, niech się chłopak po tej walce tu się zregeneruje. Damy mu czas. Damy mu czas, ale 80 cm. Nie wiem, 10-12 kilo. Widzicie? Strzeliłem kulkami z peletu i poskutkowało. Dzik, paleta, moc, energia. No, już jest gotowy. Tu zasłaniam. Ale już jest gotowy sobie popłynąć. O, ale piękny kabanik. Dobra, płynie. No, o, patrzcie. O Jezu, jaki wielki. Cześć. Brak słów, powiem wam, brak słów. Tak mnie ręka boli, że nawet nie wiecie. Ale czuję całą rękę. Jakbym, nie wiem, gipsował cały dzień chyba ścianę. O matko. Ale to jest różnica, taka komercja, taka dziesiątka, dwunastka na takiej PZW. Taka dziesiątka to jest... No to jest przepaść, to jest przepaść. Nie ma o czym rozmawiać. Dziękuję, do widzenia, zamykamy kanał. Bo jaki kanał? Kanał nie zamykamy. Co on gada? Ale pięknie na bombkę. A to jeszcze tak fajnie, bo to pompkę miałem rzuconą i kaczki akurat płynęły nad plecionką i patrzę, a szczytówka się wygina. Mówię, no nie, kaczki jeszcze mi plecionkę zahaczyły. Ja podnoszę, a tam jak ruszyło. Uuu. Ale pięknie zacięty, wszystko się sprawdziło, wszystko dało radę. Wyciągnięty. Podbierak oczywiście troszkę za malutki, choć i tak to jest większy, bo karpiowy, taki federowo-karpiowy powiedzmy. Ej, ale naprawdę emocje, emocje. Co tu się dzieje? Czekaj, ta wędka, co to, co to, co to, co to?
A, czekaj, bo to jest bombka. To ja już nie wiem, co tu co jest. Ja pierdzielę. Ja już tu nie wiem, o co tu chodzi. Jest, ja już nie mam siły. Ja już nie mam siły, ja już mam dość. To, co tu teraz poszło, to... Dobra. Wyrzucamy to. Ja nie wiem, czy to wszystko tu w ogóle coś działa, czy tu coś nie działa. Ja nie mam pojęcia. Coś tu działa, coś tu nie działa. Ja pierdzielę, nie mam siły. Teraz nie wiem, gdzie ta bombka jest. A, muszę trochę peletu wziąć i sobie strzelić, wtedy będę wiedział. Ze 6 pelecików, dobra. O matko, ale jestem poskładany. Patrzcie, gdzie jest ten mój tajny ten. A, to dzisiaj kosiło, ale to była kosa dzisiaj. Uff. Pomarańczowy. Dziękuję. O, sprzęt wytrzymał. Nie wiem, czy ja jeszcze chcę jakieś ryby dzisiaj, powiem. Nie wiem, czy jeszcze chcę jakieś ryby. Mnie już się ręce trzęsą. Cały chodzę. Dobra, strzelę sobie peletem, zobaczę gdzie. Mniej więcej. I postawię to. Oj, za dużo tych peletów, za dużo. Troszeczkę sobie podstrzelę. To teraz. Człowieku jedzie. Nie, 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 czekaj, nie. Karaś, karaś, czekaj. Chyba karaś, nie wiem co mam, powiem wam. Ale bije, ty, albo lin, czekaj, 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 czekaj. Ale broń na metodę. Jo, człowieku, ale to... No leszcz to na pewno nie jest. Co my teraz mamy? Co my tu teraz mamy? Pokaż się, kolego sympatyczny. Ole leszcz! Uuu. Ole, poszedł teraz, człowieku, dzik paleta. Pokaż mi to. O Jezu, 50, większy niż tamten. Ujo, ujo. O Boże, ole wielki. 16, jo, większy niż tamten. No nie, no nie wierzę. Patrzcie, o Jezu, większy niż 50. Leciutko. Uff. No nie, leciutko. 50 to jest ponad. Przesadził. Ale ładny. Dobra, do wody. O Jezu. No nie, dzisiaj to urodzaj. Dzisiaj to się za dużo dzieje. Uff. No, dawaj. Leć. Uch, uch, no. Kurde, jeszcze pod koniec coś. A się zapatrzałem. A to chyba będzie leszcz ładny. No ni stąd, ni zowąd coś mi... Ta, leszcz, bo już puściło. Ale chyba gruby będzie. Naleśnik ładny. O, ale ciężkie. Oj, ten to ma, nie, ponad 50 chyba. Dobra, wypuszczamy. Piękny. Gruby. Piękny, gruby leszcz. O, ale najedzony. Widać, że moich kulek się nażarł. Płynęły mi leszcze zamiast karpi. No ale dobry i ten leszcz. Kurde, dzisiaj to rewelacja. No. Już gotowy? O, ale też wielki. Siu.
No dobra, trzeba skończyć, bo już szczerze wam powiem, nie mam siły. Po tym karpiu to... O Jezu, opadłem siłę. Ale zaskakujący dzień, ale zwroty akcji. Pięknie, pięknie, naprawdę. O, jeszcze branie. Ha! A nie, to ja się ruszałem. Dobra, nieważne. No co, na początku cisza, cisza, cisza. Metoda, jakiś glapak, później jakiś leszcz. Czy karpi leszcz, już teraz nie pamiętam. No i później po tym leszczu, tak co wam mówiłem, cicho, nic się nie działo i raptownie bombeczka. Piękny, piękny karpiszon. No a teraz się zwijam. Tyle na dzisiaj. Zostawcie co trzeba. Subskrybujcie, łapeczki dawajcie, co tam jeszcze możecie. I widzimy się w następnych filmach. Mam nadzieję, że może większe ryby. A w ogóle to mój rekord na pzw karpia. Uhuhu, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie.